Ostatni dnia sierpnia, miesiąca, który w szczególny sposób wpisał się w naszą historię, zwłaszcza w ostatnie sto lat, bo szóstego sierpnia czternastego roku z Oleandrów krakowskich wyruszyły oddziały Józefa Piłsudskiego, dając początek odzyskaniu niepodległości po stu dwudziestu trzech latach rozbiorów. A później piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku cud nad Wisłą, który przypieczętował naszą wolność, będąc jednocześnie świadectwem bohaterstwa naszych żołnierzy i wszystkich patriotów, którzy stanęli w obronie ojczyzny. A później pierwszego sierpnia czterdziestego czwartego roku wybuchło Powstanie Warszawskie. Było świadectwem, że Polska nie zginęła, nie upadła, nie została zdeptana, zgnieciona, ale właśnie uprzedzając fakty historyczne, dała właśnie to powstanie świadectwo naszej świadomości narodowej, świadomości tego, że wolność jest w naszych rękach. Wolność również potwierdzona w latach osiemdziesiątych, w sierpniu osiemdziesiątego roku, w roku strajków, które znowu dały początek wolności, już wewnętrznej, wyzwolenia z zniewolenia, czy bolszewickiego, czy komunistycznego. To wielki miesiąc i to ten dzień to szczególne święto, a obecność tak wielu ważnych przedstawicieli naszego miasta, naszego okręgu, mam na myśli województwo, daje świadectwo też tegoż, jak wielką wagę przykładamy i z jak wielką dumą wspominamy właśnie te wszyst-, te wszystkie daty. I dla nas wszystkich to jednocześnie też Wezwanie do, z jednej strony, do wyrażenia wdzięczności tym wszystkim, którzy w sierpniowe dni i noce swoje życie, swoją wolność, swoją tożsamość osobową po prostu zaświadczyli, ofiarowali Bogu i Ojczyźnie, ofiarowali za to, abyśmy, tak jak my dzisiaj tutaj zgromadzeni, mogli tą wolnością się cieszyć. To jednocześnie ten dzień i ta msza święta, w której pamiętamy o tych wszystkich, którzy poginęli w różnych miejscach, przelewając swoją krew za wolność Ojczyzny, nie jakiejś nieokreślonej Ojczyzny, ale za nas, którzy tutaj dzisiaj jesteśmy. I jednocześnie też ta msza święta, która chce u Pana Boga i naszej Królowej Matki uprosić potrzebne łaski, abyśmy umieli w dojrzały sposób cieszyć się ową wolnością i ją dalej przekazywać. Prośmy więc Pana Jezusa o ten szczególny dar mocy wewnętrznej, bo z tego wewnętrznego, urobionego serca wypływa moc fizyczna i moc ducha. Moi drodzy, pomedytujmy troszkę na tą Ewangelię, gdzie jej, jej treść nadaje już pierwsze zdanie usłyszane dzisiaj. Czuwajcie, bo nie wiecie a dnia ani godziny. I tak właśnie w tej Ewangelii, którą dzisiaj usłyszeliśmy, pojawia się z jednej strony pochwała tych, którzy domyślnie Jego Ewangelię przyjmują i według tej Ewangelii starają się żyć i postępować, bo do nich będzie należało Królestwo Niebieskie. I z drugiej strony przestroga dla tych, którzy po prostu swoje obowiązki wobec Boga zaniedbują. I właśnie również w tym obrazie tak bardzo zdecydowanym, gdzie Pan Jezus mówi o tych sługach, którzy po prostu swoich poddanych Nie przyjmują uczciwością, sprawością, szacunkiem, ale sami, jak tam słyszeliśmy, upijają się i jeszcze swoich poddanych biją. I kiedy to, przygotowując się, czytałem tę Ewangelię o tych, którym powierzona była opieka nad dobrami Bożymi, biją swoich poddanych, to przed oczyma mi stanęły te obrazy ukazywane czasami w telewizji, jak ZOMO biło ludzi prawego serca, robotników, którzy przecież nie angażowali się w kwestie polityczne, ale tylko domagali się poszanowania ich praw podstawowych, poprzez które to poszanowanie wyraża się szacunek dla godności człowieka, dla godności człowieka pracującego. Bo rzeczywistość, jak wszyscy wiemy, była bardzo smutna. Robotnicy, którzy ciężko pracowali, często nie dojedli, którzy nieraz w ciągu dnia byli na stanowisku pracy, a w nocy stali przy, w kolejkach przed sklepami, żeby kupić żywność, wędlinę, mięso. Zabrakło szacunku dla tych ludzi. I oto, moi drodzy, dziś ten szczególny dzień, w którym z jednej strony oddajemy szacunek, jak to we wstępie powiedziałem, tym wszystkim, którzy ryzykowali swoje życie, bo przecież wielu robotników zginęło w siedemdziesiątym roku na Wybrzeżu. To była prawdziwa masakra, gdzie ludzie, którzy robotnicy wyszli spokojnie z, z, ze stoczni, a do nich strzelano z broni maszynowej, jednak nie poddali się. I czuli się nie tylko bohaterami, bo nie chcieli być bohaterami, tylko chcieli być świadkami prawdy i sprawiedliwości. I stąd, moi drodzy, przez ten szacunek do tych wszystkich ludzi, z jednej strony prostych, ale z drugiej strony oddanych ojczyźnie, z myślą o nich, oni powierzyli nam właśnie los naszej ojczyzny w nasze ręce.
I stąd, moi drodzy, też ten początek dzisiaj mszy świętej, ten tak mocno podkreśliłem, że to dla nas ich testament, abyśmy umieli w duchu tej dzisiejszej Ewangelii troszczyć się odpowiedzialnie w duchu Ewangelii za te dobra, które nam Pan Bóg powierzył. Dobra, które my nazywamy dobrem wspólnym. Nazywamy dobrem, jakim jest Ojczyzna. I stąd raz kolejny, jak niedawno, tutaj piętnastego sierpnia podkreślałem, to szczególny dzień, który oddajemy cześć i szacunek tym, którzy dziś ten trudny czas bronią naszej Ojczyzny na wschodniej granicy. Moi drodzy, to możemy sobie poczytać za chwałę, za to, że ten testament siedemdziesiątego i osiemdziesiątego roku i później następnych lat umiemy wypełnić, ale przecież wolność nigdy nie jest dana raz na zawsze, ale wolność jest wielkim zadaniem, które wciąż na nowo trzeba wypełniać z zaparciem ducha, z odwagą i męstwem, prawością i uczciwością. I stąd chcemy prosić tych wszystkich, którzy życie swoje oddali za tę wolność w tych latach walki o naszą wolność, wyzwolenie ojczyzny w sensie pełnym, tak jak się dzisiaj nią cieszymy, po prostu chcemy ten testament wypełnić, abyśmy go wypełnili. Prosimy tych, którzy życie oddali, aby za nami się wstawiali u Boga, a On swoją łaską nam błogosławił i umacniał, abyśmy pozostali wierni tym zasadom. To nie są zasady, jak czasami ktoś myśli i chce zmusić do milczenia Kościół, zasady polityczne, ale zasady moralne, bo zasady sprawiedliwości społecznej, czyli poszanowania godności drugiego człowieka, godności na końcu wszystkich obywateli, godności naszej Ojczyzny. Amen.
Módlmy się, aby dar, jaki otrzymaliśmy czterdzieści trzy lata temu, nadal służył budowaniu solidarności pomiędzy ludźmi i narodami oraz przynosił ciągłe nowe owoce duchowe i materialne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj
Módlmy się za polską młodzież narażoną na wiele niebezpieczeństw ze strony współczesnego świata, aby była w pełni otwarta na Słowo Boże. Z ufnością uciekała się do opieki Maryi, najlepszej z matek, oraz podążała w miłości i solidarności drogą prowadzącą do Boga w Trójcy Świętej jedynego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za
Miłosierny Ojcze, napełniaj nas Duchem Pocieszycielem, abyśmy dobrze żyli na tym świecie i zasłużyli na wieczne szczęście w niebie przez Chrystusa Pana naszego.
Był gotowy na wszystko, bo znał prawdy cenę. Z ludźmi był bardzo blisko, był ich przyjacielem, prostotą żył, jak ziarno był i żeby wydać owoc, obumarł, poniósł śmierć, lecz pozostało słowo. Pokazał nam ksiądz Jerzy, jak mamy żyć i wierzyć, jak siebie innym dać i jak pokonać strach, by nie dać się zniewolić, by razem być w niedoli, by nie zamykać ust, gdy źle się dzieje tu. Był gotowy na wszystko, bo miał ufność w Panu, solidarność i bliskość budował pomału, nie lękał się, bo wiedział, że mogą zabić ciało i więcej nic nie mogą. I tak zwycięży prawość. Pokazał nam ksiądz Jerzy, jak mamy żyć i wierzyć, jak siebie innym dać i jak pokonać strach, by nie dać się zniewolić, by razem być w niedoli, by nie zamykać ust, gdy źle się dzieje tu. Pokazał nam ksiądz Jerzy, jak mamy żyć i wierzyć, jak siebie innym dać i jak pokonać strach, by nie dać się zniewolić, by razem być w niedoli, by nie zamykać ust, gdy źle się dzieje tu. Pokazał nam ksiądz Jerzy, jak mamy żyć i wierzyć, jak siebie innym dać i jak pokonać strach, by nie dać się zniewolić, by razem być w niedoli, by nie zamykać.
Serdecznie ponownie witam wszystkich uczestników dzisiejszych uroczystości. Tutaj już tak skromnie pomodlimy się przede wszystkim za ojczyznę, że wolni ludzie, nie jak niewolnicy, tylko jak synowie, jak dziedzice, żebyśmy żyli w prawdzie, byśmy potrafili rozpoznawać, co jest dobre, a co jest złe, co jest prawdą, a co jest kłamstwem, kto powinien być po stronie obłudników, a ten, kto po stronie ludzi, którzy głoszą miłość, braterstwo i miłość do ojczyzny, by te wartości nam przyświecały. Więc teraz poproszę naszego kapelana, księdza prałata Zbigniewa, o poprowadzenie.
Moi kochani, będziemy się modlić o kanonizację naszego patrona, błogosławionego księdza Jerzego. Dlatego niech błogosławiony ksiądz Jerzy ma w opiece nie tylko związek nasz, ale i ojczyznę, dla którego była ona wartością najwyższą, bo nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie oddaje właśnie za przyjaciół. Za, w tym przypadku błogosławiony nasz patron oddał właśnie życie za ojczyznę. Poprosimy, by Ojciec Niebieski sprawił, by On dalej tą ojczyzną naszą się opiekował i prowadził do tronu Bożego wszystkich swoich rodaków. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Michał Dolski, który przyjechał ze Stanów Zjednoczonych, i Henryk Świątkowski. Członek naszej delegacji, prezes Józef Godlewski i Zbigniew Gruca. I oto parlamentarzystów poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Witamy od połączonej delegacji władz wojewódzkich miasta Lublin.
Wicewojewoda Wojciechowski był jednocześnie przewodniczącym Społecznego Komitetu Fundacji Pomnika Błogosławionego księdza Jerzego. W składzie delegacji zastępca prezydenta miasta Lublin doktor Mariusz Banach, wiceprzewodniczący Rady Miasta Lublin doktor Marcin Nowak, radny Rady Miasta Lublin doktor Piotr Kopyt. I służb mundurowych złoży delegacja z pułkownikiem Piotrem Tomiszem, przedstawicielem dowódcy garnizonu Lubelskiego dwudziestej drugiej Lubelskiej Brygady Obrony Terytorialnej Straży Pożarnej Wielanowej Brygady Litewsko-Polsko-Ukraińskiej. Złoży zastępca dyrektora oddziału w Lublinie Instytutu Pamięci Narodowej Robert Kuśma. Kwiat od lubelskiego Znicz od lubelskiego kuratora oświaty, kuratorem, lubelskim wicekuratorem oświaty Mirosławem Wójcikiem. W składzie delegacji także starszy administrator Marcin Rybicki. Złoży przedstawiciel starosty lubelskiego Anna Matracek-Fortak. Od Komendy Wojewódzkiej wojewódzkiej doktor Piotr Gawrysiak, jednocześnie radny Rady Miasta Lublin wraz z delegacją. Okręgowa Izba Pielęgniarek i Położnych z panią zastępcą prze przewodniczącego Marzeną Siek na czele. Są kombatanci Stowarzyszenie Żołnierzy Batalionu Płockich, major Felix Wójcik. Zatrzymaj major. Związek Sybiraków, oddział Lublin z prezesem Lubelskiego oddziału Januszem Pawłowskim, Sybirakiem na czele, w składzie delegacji także dyrektor dwudziestego siódmego Liceum Ogólnokształcącego imienia Zesłańców Sybiru Urszula Łapczyńska-Łubniewska, pani redaktor Magdalena Naumiuk, Lubelskie Stowarzyszenie Pamięci Zesłańców Sybiru, jednocześnie dyrektor e, Lubelskiego Centrum Pamięci Prymasa Wyszyńskiego przy Jana Wyszyńskiego w Lublinie. Delegacja z Marcinem Wójtowiczem, który jest radnym Rady Miasta Lublin, na czele. I Onkologia Ziemi Lubelskiej w składzie delegacji. Justyna Grabowska, pro, pro, Ziemi Wileńskiej. Złoży prezes Stowarzyszenia Krystyna Patyra, towarzyszy jej syn Waldemar Patyra, członek władz krajowych stowarzyszenia. Tego Stanisław Jąszek, Lubelski Węgiel Bogdanka, Antoni Pasieczny, wiceprzewodniczący Organizacji Międzyzakładowej. A jeszcze Polskie, Polskie Sieci Gazowe. Komisja Roman Musiek, Roman Rzeszę Niemiecką, pani Hanna Witczek, Postawi Znicz. Obchodu Zarząd Regionalny Stowarzyszenia N S Z Z Solidarność, przewodniczący Marian Żurek na czele w składzie delegacji, wiceprzewodniczący Marek Wątorski, sekretarz Dorota Mazurek, członek prezydium, przewodnicząca regionalny, przewodniczący Regionalnej Komisji Rewizyjnej Marcin Rybicki, w składzie delegacji także Kapela Regionu Wschodniego, ksiądz Bałan Zbigniew Kuziak.